Siostra M mówi: na prośbę Matki Najświętszej podaję trzy prośby do Niepokalanej Dziewicy, bardzo skuteczne, podane świętej Gertrudzie. Święta i błogosławiona Panno Maryjo, proszę Cię przez tę niewinność i czystość, które Boskiemu Synowi w żywocie Twoim panieńskim ulubiony zgotowała przybytek, wyjednaj mi modlitwami swymi oczyszczenie od wszelkiej zmazy grzechowej. Amen. Święta i błogosławiona Panno Maryjo, proszę Cię przez tę głęboką pokorę, dla której wywyższona zostałaś nad chóry anielskie i wszystkich świętych, spraw, aby modły Twoje zastąpiły wszystkie niedoskonałości moje. Amen. Święta i błogosławiona Panno Maryjo, proszę Cię przez tą miłość nieoszacowaną, przez którą złączyłaś się z Bogiem wiecznym, spraw, abym za Twoim wstawiennictwem wyjednała sobie u Boga obfitości różnych zasług. Amen.